Hejka, hejka. A teraz wam pokażę, pokażę, jak mieszkam. Oczywiście w namiocie mamy prąd. Teraz wszystko troszeczkę suszymy, ponieważ jednak ta wilgoć się zbiera po deszczu troszeczkę, ale mamy izomatę oczywiście. Mamy krzesełeczko, mamy materacyk. Tak to wszystko wygląda. I powiem wam szczerze, jest ok. Ale następnym razem kupię sobie większy namiot. Ten jest ok, ale jednak, jednak wygoda by była w większym namiocie lepsza. Także pozdrawiam was serdecznie z nadmorza. Trzymajcie się słodko. Hejka, hejka. Słońce znowu wyszło. Jest po prostu zajebiście.